Cześć, z tej strony Rafał z MexArmory. Miło mi Was powitać na kolejnym materiale wideo dotyczącym konfiguracji broni. Dziś specjalnie przygotowałem Wam materiał, w którym zapoznacie się z dwoma moimi konfiguracjami spod szyldu czy też hashtagu SIGMafia. Tak więc na pierwszy ogień pójdzie moja konfiguracja Sig Sauera P320 AXG Pro, który został lekko zmodyfikowany, a na deser opowiemy sobie o pistolecie maszynowym, jakim jest Sig Sauer MPX z lufą 8 cali. Tak więc zapraszam Was do oglądania i zachęcam do komentowania oraz pozostawienia suba i lajka. Tak jak na wstępie filmu powiedziałem, w pierwszej kolejności opiszemy sobie konfigurację broni krótkiej, a do celów kustomizacji posłużył mi tutaj pistolet marki Sig Sauer, model P320 w wariancie AXG Pro. Tak więc pierwszą modyfikacją, jaką dokonałem w tym pistolecie, była wymiana chwytu AXG, czyli tego metalowego, na polimerowy z strukturą graveringu tutaj laserową, czy też stiplingową. Niestety nie jestem w stanie Wam powiedzieć, jaką technologią zostało to wykonane. Wydaje mi się, że raczej był to stipling lutownicą niż laserem, gdyż sam Roger, który personalizuje Wasze Glocki, czy też inne polimery, mówi, że laserów raczej się nie poleca przy strukturze kompozytu Sig Sauera. Dlaczego taki zabieg został dokonany? Ponieważ posiadając nawyki z pistoletów Glock, czy też innych konstrukcji zbliżonych do Glocka, mają one specyficzny kąt chwytu. P320 AXG Pro bazuje na kącie chwytu od P226. Ja dobywając ten pistolet z kabury, niestety topiłem muchę poniżej szczerbinki i zawsze ten chwyt musiałem poprawiać. Nie chcąc się uczyć nowego nawyku kosztem swojego już, który posiadam i sprawdza się przy takich konstrukcjach jak HK SFP9, CZP10C, Smith & Wesson MNP9, czy też Glock wspomniany wcześniej, no nie chciałem się na nowo uczyć nawyku pod P320, żeby teraz tracić na innych pistoletach. Tak więc dla mnie zasadnym po testach było wymienienie metalowego chwytu na polimerowy. Oczywiście, jeżeli to byłaby moja pierwsza broń i byłbym świeżą kartką, to bym zostawił ten metalowy, bo jest genialny, ale już mam swoje nawyki, których nie zamierzam zmieniać. Kolejnym etapem było dołożenie latarki od Streamlighta TLR1HL i wydarzyło to się szybciej niż później, ponieważ nabywając kaburę od Safarilanda do P320, macie tam adnotację, że nie wolno jej używać bez latarek. Oczywiście mądry ja nie czytałem tej adnotacji i praktycznie, czy też na szczęście nie uszkodziłem tej kabury, dlatego też wspominam Wam w tym filmie, kupując P320 oraz kaburę od Safarilanda, musicie posiadać latarkę, tak żeby nie uszkodzić sobie tej wspomnianej kabury. Kolejnym zabiegiem modyfikującym już polimerowy chwyt było dołożenie Magwella, tak jak to miałem w wersji AXG w standardzie. Ułatwia to wymianę magazynka przy słabszym świetle, czy też w nocy, jak strzelam przy użyciu noktowizji.
Przechodząc dalej, został tutaj dołożony produkt od GoGuns, czyli tak zwany gas pedal. Nigdy tego nie miałem na swoich pistoletach, stwierdziłem, że będzie to fajne akcesorium dołożone do tego pistoletu, żeby sprawdzić, przetestować. Wielu z Was, odwiedzając nasz sklep, ma ten element zamontowany już na swoich P320 i go zachwala, tak więc na własnej skórze chciałem go przetestować. Faktycznie lewa ręka dużo łatwiej wspomaga pracę broni, ograniczamy ten podrzut tak naprawdę do takiego poziomu, jakbyśmy używali kompensatora zamontowanego na wylocie lufy. Kolejnym zabiegiem było wymienienie języka spustowego. Oczywiście miałem tutaj prosty, ale nie był on aż tak prosty, jak tego oczekiwałem. Dlatego też w internecie znalazłem spusty firmy Agency Arm, tak jak widzicie tutaj, na zamontowanym obrazku, na zamontowanym pistolecie, czy też obrazku. W zestawie dostajecie język spustowy wraz z sprężynkami. Ja zastosowałem tutaj fabryczne, nie modyfikowałem siły nacisku, ale chciałem mieć prosty język spustowy wraz z bezpiecznikiem spustowym. Jedyną modyfikację, jaką zrobiłem wewnątrz, była to usługa Mateusza Kurmanowa, który przerobił mi ten spust z dwuoporowego na jednooporowy, czyli dla tych, którzy nie wiedzą, nie potrzeba teraz wybierać luzu, aby dojść do tak zwanej ściany i oddać szybciej strzał. Żeby oddać ten szybciej strzał, też Mateusz przerobił mi ten spust wewnątrz w taki oto sposób, że skrócił drogę resetu, czyli kiedy ponownie możecie oddać ten strzał, o 1/3. Zabieg ten pozwolił mi uzyskać tak naprawdę świetny pistolet do strzelań dynamicznych. Kolejnym etapem było dołożenie optyki, jakim tutaj mamy Acro C2 od Aimpointa. Niestety jest to moja zmora przy tym modelu ogólnie broni. Dla każdego, kto chce kupić P320 i jakbym miał to teraz robić na nowo, poleciłbym: kupcie Sig Sauera Romeo Xa montowanego bezpośrednio na zamku i nie będziecie mieć żadnych problemów z tym związanych, czy też stresu, że luzuje Wam się optyka. Nie wymieniając producenta płytek, zniszczyłem 4 aluminiowe płytki, używając Acro, niestety dokręcane poprawnie z odpowiednią siłą, z użytym niebieskim Loctite'em, notorycznie się luzowały, no, doprowadzało mnie do czeskiej pasji. Mateusz dał rozwiązanie, abyśmy kupili płytkę Brugget Tometa, ale oczywiście nie jest tak kolorowo i Brugget Tomet nie robi płytek do wersji z wycięciem R2. Tak więc wzięliśmy płytkę od Sig Sauera P320 Legiona, gdzie montując ją pozbywacie się szczerbinki. No i została ona przez rusznikarza odpowiednio ścięta i dopasowana do tego zamka. Po zamontowaniu Acro C2 siedzi on stabilnie, nie mam już problemów z luzowaniem się, tak więc mogę strzelać do woli, nie przejmując się tym, że kolimator uderzy mnie w twarz. Ale oczywiście to nie był koniec problemów z tą płytką. Docinając ją, wycięcie pod Acro jest troszeczkę przesunięte do tyłu, tak więc montując go na tym szkielecie, niestety szczerbinka zahaczała o optykę.
Kolejnym zabiegiem, jakim było, oczywiście te przyrządy wymienię prędzej czy później na jakieś customy. Delikatnie przycięliśmy je od zewnętrznej strony pomiędzy optyką a szczerbinką. Zostały w tym miejscu one przycięte, tak żeby to wszystko prawidłowo siedziało. Czy jestem zadowolony z tego pistoletu? Jak najbardziej, kupiłbym go ponownie, ale nie jest to aktualnie mój pierwszy wybór. Jest to świetna zabawka, która leży w szafie i uzupełnia moją kolekcję. A teraz płynnie przejdziemy sobie do kolejnej sztuki broni, jaką będzie Sig Sauer MPX. Po przybliżeniu konfiguracji P320 przyszedł czas na opisanie Wam mojego MPX-a od Sig Sauera. Tak więc jako bazę zakupiłem jakiś czas temu MPX-a w wersji PCC z lufą 16 cali. Oczywiście zabieg był ten podyktowany świadomym zakupem, gdyż od razu wiedziałem, że będę chciał dokupić do MPX-a dodatkową lufę o długości 8 cali. Oczywiście długie łoże, jak i lufa 16 cali spoczywa u mnie w szafie na lepsze czasy, kiedy stwierdzę, że chcę się pobawić troszeczkę w IPSC dynamiczne na karabinkach PCC. Ale cały zakup tej broni był z zamiarem złożenia tak zwanej taktycznej zabawki. Tak więc zaczynając opis tego, co macie na materiale wideo i co też widzicie, zaczniemy sobie od zawieszenia. Jest tutaj produkt firmy Ferro Concept, jest to Slingster w Multicam Blacku z zapięciami QD. QD-ki mamy wpięte do gniazd Ferro i te gniazda są o tyle fajne, że są tak zwane nierotacyjne. Czyli po wpięciu QD-ka nie ma możliwości, żeby on przekręcał się 360 stopni. Dzięki takiemu zastosowaniu nie ma możliwości, czy też ograniczamy ryzyko zwichrowania się taśmy. Osobiście polecam każdemu, kto ma taki problem, żeby zamontował kudeki. Dlatego też tutaj wybrałem kolbę Magpul SLK, która nie ma gniazda QD, a te gniazdo trzeba sobie dołożyć, ponieważ zwykły SL od Magpula posiada gniazdo rotacyjne. Doprowadzało mnie to do irytacji za każdym razem, jak ten pas pracował, wichrował się, a w tym momencie nie mam tego problemu. Tak więc, jak już <laughs> powiedziałem Wam, jaką zamontowałem kolbę, przejdziemy sobie dalej i zaczniemy od przyrządów backupowych. Jeżeli popsułaby mi się moja optyka, mogę ją zdemontować, bo jest na montażu QD, a przyrządy mam od Troy Industries. Niestety nie pamiętam modelu ich konkretnego, jeżeli chodzi o szczerbinkę i muszkę. Jak wejdziecie na ich stronę, to możecie na pewno sobie odszukać, co to jest. Standardowo MPX-y przychodzą już z zamontowanymi spustami Timneya. Uważam, że to są bardzo fajne spusty, z bardzo silnym i mocnym odbiciem na resecie, że fizycznie dostajecie taki impuls do głowy, że wiecie, że to jest ten moment, kiedy mogę oddać kolejny strzał. I osobiście nie odczuwam potrzeby zmiany tego spustu na cokolwiek innego.
Tutaj uwaga dla osób, które kupiły MPX-a, nie zawsze producent broni zamontował go poprawnie. Timney wewnątrz posiada dwie śrubki, tak jak TriggerTech, które należy dokręcić, aby te piny mocujące nie luzowały się podczas strzelania. W mojej sztuce dochodziło cały czas do luzowania się tych pinów. Nie wiedziałem, czym było to spowodowane, ale jakby patrząc na konstrukcję TriggerTecha, otwierając MPX-a, <clears throat> szybko się domyśliłem, że śruby kontrujące są po prostu niedokręcone. No i jakby dokręcając je, pozbyłem się tego problemu. Standardowo do MPX-a posiadam kilkanaście magazynków oryginalnych, które wcześniej były dostarczane, czyli półprzezroczyste. Z tego co pamiętam, dla Siga produkował je Lancer o pojemności 30 sztuk. Aktualnie są one już nie do dostania. Sig Sauer produkuje swoje magazynki o pojemności 35 sztuk i niestety ten najfajniejszy feature, nie są przezroczyste, znaczy półprzezroczyste, więc nie widzicie, ile macie sztuk amunicji w magazynku. Przechodząc powyżej, macie tutaj optykę Vortexa UH1 AMG generacji drugiej, zamontowaną na szynie podwyższającej Unity Riser. Dla mnie jest to o tyle wygodne rozwiązanie, że nie muszę pochylać nisko głowy. Jest to i tak zabawka zbudowana na bliski dystans, tak więc nie potrzebuję poprawnej postawy strzeleckiej, jaką jest kontakt żuchwy z kolbą. Mi to rozwiązanie się bardzo pewnie sprawdza w całym użytkowaniu broni. Przechodząc dalej, nabywając lufę 8 cali, naturalnym było dokupienie nowego łoża. Tak więc tutaj postawiłem na łoże od Midwesta o długości 10 cali. I to zaraz przejdę dalej i powiem Wam, dlaczego taka długość. Tak jak widzicie, macie tutaj dołożone też nakładki od Midwesta, gumowe. Oczywiście poszerzają one cały grip, robiąc z niego wielką bułę, no ale strzelając tłumikiem jednak ta konstrukcja troszeczkę się nagrzewa, no i chcecie jednak tą termikę troszeczkę od siebie odciągnąć, żeby nie parzyła rąk, czy też nie było konieczności strzelania zawsze w rękawiczkach. Jako chwyt pionowy dołożyłem swój ulubiony chwyt od VFG, model VFG od Unity. Uważam, że to jest najlepszy chwyt, jaki jest aktualnie na rynku. Nie potrzebuję skośnych, łapiemy broń C-clampem, zapieramy dwa palce. Jeżeli mamy potrzebę strzelać przy barykadzie, mamy fajny kąt prosty, gdzie broń jest zaparta do barykady. Oczywiście kolejnymi rzeczami zamontowanymi na tej broni jest tutaj latarka Surefire M600 Dual Fuel, czyli ta, która może być zasilana z akumulatorów CR123A, przepraszam, nie CR123A, tylko 18650, a może być też używana na bateriach CR123A. Oczywiście latarka jest zamontowana na dedykowanym montażu od Arisaki, który ustawia ją na offsecie. Jest to model dedykowany do łóż MCX-owych, czy też MPX-owych, Midwesta, jak i oryginalnych. Kolejnym akcesorium zamontowanym no jest tutaj moja perełka, czyli wskaźnik laserowy od L3 Harrisa. Bardzo ciężko dostępny model w full powerze, jest to LA5B PEC, który aktualnie oczekuje na swój przycisk żelowy. Niestety nie mam jeszcze takiego przycisku, muszę go uruchamiać przyciskiem zamontowanym od góry. Latarka ponadto ma zamontowany przycisk żelowy od Unity, jest to Axon SL. Według mnie bardzo poprawnie działający, zajmujący bardzo małą ilość miejsca. Oczywiście mogłem dokupić ten taki przycisk płaski, ale on nie ma odpalenia latarki w trybie stałym. Tutaj wciskając przycisk odpalacie na stałe, przytrzymując go delikatnie świecicie chwilowo. Jak widzicie, kabel jest też zamontowany w organizerze kabli, że to tak nazwę. Niestety nie pamiętam producenta, ale dzięki temu rozwiązaniu kable mi się nie plątają, nie zaplątują się o sprzęt taktyczny. No i teraz przechodząc do tego łoża, gdzie mamy lufę 8 cali, jak i łoże 10 cali, chciałem mieć designersko tak to zrobione, aby moderator dźwięku wychodził z całej konstrukcji. Niestety w Polsce nie są dostępne lufy, jak i wiadomo, nie można ich posiadać w tak zwanej wersji SD, więc pozostało mi zrobić coś na wzór. Niestety, montując łoże Midwesta, przy napieraniu na nie, łapaniu C-clampem, no niestety one się wygina, tak więc laser, czy też wskaźnik laserowy poprawnie mówiąc, no traci swoje zero. No było to dla mnie mega irytujące, ale na szczęście mamy coś takiego jak produkt od Arisaki, dedykowany do karabinów MCX, który usztywnia te łoże. No jak wiadomo, jest on dedykowany do MCX-a, no ale jak to ja? Spróbujmy, dlaczego by miał nie pasować do MPX-a, dlatego każdy, kto posiada MPX-a z dłuższym łożem i macie znany problem z nietrzymaniem zera na nim, czyli po prostu, że się ono wygina, polecam Wam zakup tego klampa, ponieważ po zamontowaniu ten problem znika. Na tyle mocno on dociska łoże do górnej części apera, że jest na tyle sztywno, że niwelujemy problem z gubieniem zera przy ustawieniu wskaźnika laserowego. Kończąc opis tej modyfikacji, widzicie na stole leży tutaj jeszcze taki fajny elemencik, ponieważ lufa, jak i moderator dźwięku jest zakończona urządzeniem tak zwanym Trilag od firmy Griffin Armament, na którym jest montowany ten moderator. Oczywiście nie zawsze chcę z nim strzelać, nie na każdej strzelnicy dopuszczają te moderatory, dlatego żeby łoże nie dostawało od wewnętrznej strony gazami wylotowymi, macie tutaj taki fajny elemencik od Strike Industries, który montujecie na Trilagu i on ukierunkowuje cały płomień, wszystkie gazy do przodu, nie niszcząc łoża, jeżeli macie krótszą lufę względem długości łoża. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeżeli macie jakieś pytania co do tej konfiguracji, zapraszam do komentowania. Jeżeli chcielibyście widzieć więcej broni krótkiej, czy też broni długiej, też zapraszam do komentowania, pozostawienia łapki w górę, czy zasubskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia przy opisie innej konfiguracji.